Hmm, jestem z powrotem, wiecie? Dobrze, że przeszukam to jeszcze raz, bo jak poprzewracałem te książki, to znalazłem siarkę. Więc będziemy szukać dalej. Wywalimy wszystko, wiecie? No, to są, są zmyślnie. Kurczę, idź mi z tym krzesłem, żeś wreszcie. Idiotyczne. Ciągle pod nogi właśnie. Wszystko powywalamy, bo może coś się chować za tym. O, właśnie.
Wiesz co?
Jod.
Te wszystkie prochy, na samym końcu czeka pewnie jakaś wielka igła. Coś takiego każdego może wystraszyć. To nie powód do wstydu. Nie chcesz przecież czegoś złapać. Jeden wirus to aż nadto.
Tu już nic. Też nic. Ech, co to jest? O, proszę. No, krzesło się przyda. Jednak. Zabiję zaraz to krzesło. No, super. Idziemy. O, kolejna krew. Hmm, świetnie. Aha, dobra. Jesteśmy tutaj. To jakieś dwa pokoje. Więc tak, tutaj nic nie widzę. O, co to jest w ogóle? Nie wiem, to coś wyrasta z brzucha. No, teraz macie okazję się przyjrzeć temu czemuś z bliska. Le, obrzydliwe. Nawet jak na zombie. Też nic ciekawego. Najhermetyczny jest napis: mikstura nie jest gotowa, nie dotykać infekcji. O mój Boże. O, ekstra. Aceton. Brom. Będziemy oczywiście musieli wszystko zmieszać. Więc tak, tu już chyba nic. Zostało jeszcze jedno pomieszczenie. Hmm. Tutaj nic nie ma. Tu też nic. Szafki jak w szkole. Hmm. Ekstra. Chlor. I chyba wszystko, wiecie? Ja sprawdzimy z tym notatnikiem.
Więc tak, co zrobimy? Zaraz będzie coś podobnego do tego z pierwszej części, mieszanie miksturek. Więc tak, a powiedzmy tak, sprawdźmy sobie, co mamy w notatniku. Antidotum. Muszę to sobie pospisywać moment. Więc tak, azot, azot, chlor, siarka, jod, e, acetylen, aceton, nie acetylen, e, jod, jest już brom. Super, powinno być ich sześć. Więc teraz sprawdzimy, ile ich mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ble. A, chwila. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A nie, są wszystkie, dobra. Więc po kolei. Pierwszy był acetylon, więc robimy acetylon. J. A, acetylon. Kurczę. Później był chlor. Następnie siarka. Żółta. No. Następnie jod. Azot. I brom. No i to ostatnie na końcu. A po co mi te artefakty były w ogóle? O te. Ekstra. Mhm. I teraz jak mieszamy, to zapiszemy grę najpierw. Gdzieś tu powinien być save chyba, nie? Gdzie to był save? Tu jest. Dobra. I teraz będziemy mieszać, bo tam coś wybuchnie jak w pierwszej części. E, I co ona tam jeszcze pisała w tym notatniku? Moment. Coś było z przyciskami nie tak. Substancje zostaną automatycznie uszeregowane według powyższej kolejności. Sposób postępowania. Wszystkie środki chemiczne należy umieścić w maszynie Z X. Pewnie to. E, w podanej wyżej kolejności urządzenie zrobi to samo czynnie, bla bla bla. W pojemniku. Co co? Ważne, aby substraty zamieszczono w następującej kolejności. Chlor, aceton, jod, o matko, poczekajcie jeszcze.
Więc tak, e, chlor jedynka, aceton dwójka, jod trójka, brom, hmm. Brom czwórka, azot piątka i na końcu siarka, tak, sześć. Dobra. W kolejności. Należy pamiętać o tym, że z uwagi na błąd popełniony w produkcji miksera jeden, cztery odwrócony, co oznacza, że przyciski po prawej ma numer cztery, przycisk środka pięć, tak, to chwila, to jest odwrócony, to znaczy cztery, pięć, sześć, po lewej, nie, to właśnie to jest sześć, pięć, cztery, aha, więc idzie jeden, dwa, trzy, ok. Po sporządzeniu mieszkania można ją wystrzyknąć zarażonym, bla, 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 i to co, uwaga. Mhm. To co, wlewamy, nie? Eee, więc tak. Napis.
Proszę, Filip. Proszę, pozwól mi żyć.
Mhm.
Nie zrobisz tego, nie starczy ci odwagi! No dalej, spróbuj tylko, jesteś tchórzem, dwunożnym dziwadłem, które dopiero co wypełzło z bagna. Nie masz jaj!
Więc tak, chlor jedynka. Jest jeden. Teraz aceton. Eee, dwójka.
A widzisz? Wiedziałem, że tego nie zrobisz, a to oznacza, że od tej chwili za sterami zasiadam ja, cała naprzód!
Nie, moment. Antidot. Znowu muszę spojrzeć. Ważne, aby substrat zmieszać w następującej kolejności. Chlor, aceton, jod, brom, azot i na końcu siarka. Mhm, no dobra. Więc tak, chlor, ok, to już, to już w miarę wiem, jak to będzie szło. Więc tak, chlor to był dwójka. Tak, chlor, teraz aceton, jod to czwórka. Raz, dwa, trzy, to tutaj. To piątka, azot. Czyli, że azot był... O matko. Czekajcie chwilę. To. Hmm. Super. Coś znowu popieprzyłem. Hmm. Notatki. Antidotum.
Aha, według